Cześć! Tym razem przyjechaliśmy do firmy Salmo. Jest ona położona niedaleko Olsztyna i montujemy tu kolejną instalację fotowoltaiczną. Choć warunki do pracy no nie sprzyjają dzisiaj zbytnio, to nasi monterzy są niestrudzeni i montują kolejną instalację. Co zrobiliśmy tym razem? No coś specjalnego na zlecenie naszego inwestora. A zresztą przekonajcie się sami.
Instalacja składa się ze 133 paneli marki Fonosolar, co daje blisko 50 kW pikową instalację, która jest postawiona na falowniku Huawei.
Instalacja fotowoltaiczna to szereg korzyści dla Twojej firmy. Jakich konkretnie? Przede wszystkim skutecznie obniżysz rachunki za energię elektryczną. Ponadto uodpornisz się na wszelkiego rodzaju podwyżki, co sprawi, że wyższe stawki za prąd nie wygenerują większych kosztów w Twoim przedsiębiorstwie.